Mam na imię Estera, jestem mamą, żoną i wolontariuszką. Niektórzy by powiedzieli, że to może wariactwo, że łączę tyle ról naraz, ale dla mnie to jest sposób na życie. Może nie nazywałabym tego wtedy wolontariatem, jak byłam w szkole średniej czy w podstawówce, ale od zawsze gdzieś tą pomoc niosłam drugiej osobie. Wtedy na mniejszą, teraz na większą skalę. Zajmujemy się przede wszystkim wspieraniem kobiet. Chciałybyśmy, żeby, żebyśmy my, kobiety, były dla siebie zawsze wsparciem i taką, taką właśnie przystanią, jak nasza nazwa wskazuje, Fundacja Kobieca Przystań. Organizujemy różnego rodzaju spotkania motywacyjne, takie typowo wieczory dla kobiet, gdzie każda może przyjść, posłuchać mądrego słowa, zmotywować się do działania i też podbudować troszeczkę swoją wartość. Założyliśmy też jadłodzielnię w Jaworznie. Ja jestem odpowiedzialna akurat za sporządzanie grafiku co miesiąc. I co miesiąc ratownicy żywności odbierają z pobliskich sklepów żywność i tam przywożą. To jest nasz wielki sukces. Znaczy nie nasz sukces, to jest w sumie wspólny sukces nasz, nasz i mieszkańców, bo nasz to był pomysł, a to mieszkańcy pokazali, jak bardzo tego potrzebowali w naszym mieście. Dajemy też do jadłodzielni y, dobre słowo. Drukujemy na karteczkach takie motywacyjne cytaty, czy to z Pisma Świętego, czy y, jakichś znanych ludzi. I właśnie piękne w tej jadłodzielni też jest to, że nie tylko jest tam jedzenie, ale też wnosi się jakąś wartość stamtąd, taką może troszeczkę duchową. Spotkałyśmy się nawet z takim panem, który codziennie jak przychodzi sobie jakieś jedzonko tam poczęstować się jakimś jedzeniem, to przy okazji bierze dobre słowo dla swojej sąsiadki, która jest sama w domu i ona zawsze mówi, że tak bardzo czeka w oknie na to, jak on wróci z tą karteczką. Ostatnio miałyśmy taką akcję gotowania żurku dla potrzebujących i obraz tych ludzi, którzy przychodzili poczęstować się tym ciepłym posiłkiem i ich wdzięczność w głosie, w, w mimice twarzy, jak przychodzili niektórzy na boso, to jest... Dobra, nie po to się umawialiśmy, żebym ja tu płakała na scenie. No, pomaganie jest z jednej strony bardzo budujące, ale jest też ciężkie, bo później strasznie przeżywa się cierpienie tego drugiego człowieka. Też brałam udział w pomocy uchodźcom, którzy do nas napływali z Ukrainy. I była to bardzo piękna pomoc, bo strasznie potrzebna, ale bardzo ciężka. Największą radość daje uśmiech chyba drugiego człowieka.
Jak czasem nawet taki mały gest wystarczy i ludzie są tak wdzięczni, tak uśmiechnięci, tak zadowoleni, że chyba nie ma, nie wiem, nie znam lepszego uczucia. Najważniejsza rola to bycie matką, bo chciałabym, żeby chłopcy wynieśli z naszego domu tą miłość, którą staramy się im dać. Ta miłość drzemie jakoś w nas i z natury jesteśmy wtedy dobrym człowiekiem, chcemy pomagać. Więc chciałabym, żeby chłopcy mieli w sobie tą empatię i potrafili i chcieli przede wszystkim pomóc, jak napotkają na swojej drodze kogoś, kto będzie tej pomocy potrzebował.